Cześć, to ja Kai Games i robię drugą część o tym, jak EVADE się zepsuł. Właśnie po tym filmie tam coś tam minęło czasu i gra została naprawiona. Ale tak została naprawiona, że po prostu trzeba było szukać na pełnych serwerach te takie nie do końca pełne. Więc tak trzeba było szukać takiego serwera, który działał. Bo jeszcze tam dokładnie się nie wiecie, bo po prostu było update, niektóre serwery działały, niektóre nie. I teraz jak grałem, no to do Roblox jak coś się wywalił z rowerka i gra musiała być zamknięta. Więc jak ktoś by nie wiedział, to gra została zamknięta, bo Roblox się z rowerka wywalił. Ponownie! No, Roblox się wywalił z rowerka, gra jest na razie prywatna. Musiała zostać zamknięta, bo wiecie, obciąża Robloxa też. Więc no, widzimy się w kolejnym filmie, już takim innym filmie, nie informacyjnym. Siema!